Witam Was serdecznie na kolejnym filmie. Sierpień otworzyłem na bogato i nie zwalniam tempa. Kolejny raz jestem w lesie. Wybrałem dzisiaj gdańskie Morenowe Górki. Jest to teren dość wymagający, ale coś za coś. Jak człowiek pochodzi po tych górkach, to i efekty będą. Także zachęcam w ramach poprawy kondycji i zrzucenia trochę kalorii spróbować połazić po tych właśnie trójmiejskich góreczkach. Dobra, rozgadałem się, a nie o to w tym chodzi. Szkoda gadać, nie przedłużam. Zaczynamy! No i zobaczcie, dość otwarty teren. Sporo tutaj słońca musi wpadać i mam swojego pierwszego dzisiaj na mojej trasie. Ale zrobił robotę, bo naprawdę fajny, taki duży na początek. To co będzie dalej? Ale śliczny. Powiedzcie sami, czyż nie piękny. Borowiki w tym sezonie naprawdę dominują w lasach pomorskich. Wąwozik, a jak wąwozik, to musiałem zajrzeć. I popatrzcie, mamy kolejnego tutaj borowiczka, który nam się pokazuje. Śliczny. Tradycyjnie dzisiaj skosy, a na tych skosach, zobaczcie, kolejne borowiki na naszej trasie. Te dwa pierwsze, które znalazłem, były zdrowe. Zobaczymy, jak ten większy. Także jestem bardzo szczęśliwy, że grzybki zaczynają być dzisiaj w całkiem lepszej kondycji. I zaraz sprawdzę tego. Popatrzcie na tego, jaki tu bysior. Ale naprawdę pięknych okazałów borowik. Ale śliczny. Tak, to ja zawsze mogę grzyby zbierać. Chwilka w lesie, 4 borowiki, z tych największych same kapelusze, ale jestem przeszczęśliwy, bo te kapelusze zrobią robotę. Popatrzcie, jest następny borowiczek tutaj przed państwem. Ciekawe, czy będą jeszcze tutaj jakieś. Chodźcie ze mną tak na żywo. Może coś poszukamy, nie wiem, nie widziałem. Warto się tu rozejrzeć. Nic na razie nie widzę, ale to nie problem, bo muszę tutaj bardziej żurawia zapuścić. A jednak zapuściłem żurawia głębiej i popatrzcie. Koszyczek dopiero się zapełnia. Tu jakiś gołąbek, ale tutaj bambaryłka piękna. I pójdziemy troszkę wyżej. I mamy następną bambaryłkę. Na razie grzyby zdrowe, jestem w szoku. Na razie oprócz tych trzonów dużych to pozostałe grzyby w całości zdrowe. Mówię, tak mi się coś rzuciło tutaj w oczy, jakiś kapelusik chyba powinien tutaj być. Rozglądam się, rozglądam i faktycznie jest następny. Średniaczek, taki maluszek. Ale jest do kolekcji jak znalazł. Obieram i idzie do koszyka. Stoi tak, jakby tutaj czekał na mnie.
Pięknie oświetlony. Boletusik, troszeczkę kapelusik wyjedzony, ale jest. Zobaczymy, co z niego uda się zachować. Natomiast pięknym grzybkiem tutaj był i na mnie sobie czekał. Widziałem stary kapelusz borowika sosnowego, patrzę na tą górkę i mówię, jak był jeden, to przejdź się, może jeszcze jakaś sosnóweczka będzie tutaj stała. I popatrzcie, jaki śliczny borowik sosnowy. A nawet chyba dwa. Ale wyskoczył. I tutaj mam drugiego. Przepiękne. Chyba dzisiaj jedne z ładniejszych. Naprawdę pięknie wyglądają. Najpierw może wam pokażę tego pojedynczego tutaj. Zobaczcie sobie. Ale chodźcie teraz za mną, bo ta rodzinka jest cudowna. Ale jest przepiękna. Dwa tutaj i jeszcze trzeci na dole. Tak wyglądają z daleka. Niecała godzinka w lesie. Zobaczcie, tyle w koszyczku, ale z tej sosnóweczki jestem zadowolony bardzo. A tutaj nam pojawił się kolejny borowiczek. Pokręcę się tutaj. Widać, że chyba kogoś ewidentnie nie było, bo takie na otwartym terenie, odsłonięte, nieskamuflowane, wpadają do koszyka. Nie ma szans, żeby grzybiarz, który szedł drugą stroną za tym drzewem, zobaczył tego ancymonka. No szans by nie było. Tak tu przypiękły, skamuflowany. Popatrzcie, jak się uchował. O, lecz on głęboko siedzi. Pokaż ty się. Tu zasłaniamy, żeby ten dołek nie wysychał. A taki tutaj sobie piękny rósł. Szedłem sobie tak tu w lesie. Idę, idę, idę i na skarbce. No, kolejny boletusik tutaj nam się pokazał. Też się uchował przed grzybiarzami, bo taki z większych. Długi trzon, piękny kapelusik do obczyszczenia i mam nadzieję, że będzie zdrowiuśki. Tak jak mówiłem 1 sierpnia, że pojawiają się malutkie borowiki, tak zobaczcie, wszystko się zgadza. To są świeżynki, naprawdę świeżutkie boletuski. Tutaj takie dwa. No troszkę już tych borowików mam, jak na niecałą godzinę 20. Całkiem sympatycznie. Koszyk to jest najlepszy pojemnik do przechowywania grzybów. Super się z nim chodzi i przy okazji też się zarodniki rozsiewają. A jak się chodzi po lesie i zobaczcie, widzi się takie piękne boletuski, to aż chce się żyć. Normalnie szok. Fajnie, fajnie się sierpień zaczyna, naprawdę bardzo sympatycznie. Popatrzcie sobie, jaki piękny prawdziwek. Chciałoby się rzec, chwilo trwaj i nigdy się nie kończ. Popatrzcie. Następny.
Borowiczek. Czy tu będzie kolejny? Nie, ale pójdziemy wyżej i zobaczcie, jaki śliczny następny borowik szlachetny. Dwa do sprawdzenia i ruszam dalej. Przeskoczyłem na drugą stronę ścieżki i patrzę, a w odległości jakiś kapelusz się tutaj rysuje na tej ściółce. No to podchodzę. Idę, a to jeden z większych dzisiejszych borowików. Pokaż się Państwu. No, presja od ślimaków jest naprawdę duża. Ale jak tu zobaczycie, czyściutko. Kapelusik do suszu, do sosiku, jak znalazł. I zobaczcie teraz te bambaryłki. Widzicie? Tylko kapelusze wystają. Raz, tutaj dwa, gdzieś trzeci. <laughs> Może widział. Jest, patrzcie. Trzeci tutaj. Ale pochowane. Zobaczcie, pierwszy. O, już z tego nic nie będzie. Ale ten jeszcze się nada. Dwie takie bambaryłeczki. Zaraz je sprawdzę i mam nadzieję, że pójdą też do koszyka. Już takim koszyczkiem to można się Wam pochwalić. Popatrzcie, jakie piękne, świeżutkie borowiczki, czyściutkie. Zawsze dbam o grzybki. Idę, idę, idę. I nagle widzę taki oto kapelusik. Zobaczcie, jaki śliczny. Ale się tu do nas uśmiecha. Popatrzcie. Jaka wyraźna siatka na trzonie, ale naprawdę mega wyraźna. I taki kapelusik. Idzie się momentami zmęczyć, jak się po tych skosach lata, ale potem człowiek idzie, nachodzi takiego pięknego borowiczka w towarzystwie sosny. Popatrzcie sobie. Ale piękny, nieprawdaż? Obczyszczam i ruszam dalej. Godzina 40, a ja zaraz będę miał prawie 3/4 koszyka. Borowiki się nie zatrzymują. Pokazują się czasem w grupie, czasem pojedynczo. Ale ta też taka fajna bambaryłka, popatrzcie, czekała tutaj na mnie. Na tle koszyczka kolejny zaraz skoczy. No co za sezon. Nie pamiętam dawno takiego grzybowego sezonu. Sierpień otworzyłem na bogato, ale nie zatrzymuję się i podkręcam tempo. Popatrzcie mój koszyczek. Zobaczcie, kolejny piękny borowik. Ja cię kręcę. Ciekawe, co to będzie na jesieni. Wszedłem w takie zarośla, bo zauważyłem taki kapelusik przechylony. Nie był za ładny już ten borowik, więc wam nie pokazywałem, ale przywołał mnie tutaj, rozglądam się i w pobliżu no już stoi taki ładniejszy, którego warto wam pokazać. I zobaczcie, jaki piękny kolejny borowik szlachetny. Tak jak mówiłem, pojawiają się świeżutkie borowiczki. Popatrzcie, pierwszy, Idę kawalątek dalej. Jest następny. I czeka tutaj na mnie. No, no, no. Sierpień nie zwalnia tempa. Kolejne borowiczki, aczkolwiek jednego zostawiam. Zobaczcie, już praktycznie nic z niego nie ma, natomiast ten jak najbardziej do zabrania. Ale już po grzybach widać, że robi się trochę sucho. Tu w towarzystwie gołąbka rósł sobie borowiczek, a ten tutaj obok samotnie. A dosłownie przy samej drodze rośnie taki oto borowiczek. Popatrzcie, jaki piękny. W całej swojej okazałości. No, no, no. O panie, popatrzcie teraz na to. Idę sobie tak. Widzę dwa, ale to nie wszystko. Popatrzcie, jakie piękne, zrośnięte. I jeszcze tutaj jakiś zwierzak musiał go przewrócić, bo nie wierzę, że zrobiłby to jakiś grzybiarz. Ale te może pokażę. Ale śliczne. No proszę Państwa, ja to mam szczęście. I ja już kończę to moje drugie sierpniowe grzybobranie. Zakończenie będzie naprawdę krótkie, bo co tu dużo mówić. Popatrzcie sobie, koszyczek grzybów. Wpadały dzisiaj borowiki szlachetne. Na końcu nawet trafiłem pod grzybki i zabrałem jednego maślaka. Życzę Wam udanych zbiorów. Bądźcie zdrowi. Powodzenia. Do następnej wideorelacji. Trzymajcie się. Cześć!